Otwieram 12. sesję Rady Miejskiej w Brzostku. Serdecznie witam Państwa radnych, witam burmistrza Brzostku, pana Wojciecha Staniszewskiego.
Dzień dobry Państwu.
Witam zastępcę burmistrza pana Jana Łasińskiego. Witam szanownych gości, wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podkarpackiego, pana Czesława Łączaka.
Szanowna Rado, Panie Przewodniczący, chciałbym zgłosić wniosek formalny o zmianę porządku obrad i wprowadzenie do porządku obrad punktu drugiego, inaczej, zacznę od początku. Pragnąłbym, aby wprowadzić wszystkie pozostałe punkty od drugiego o punkt wyżej, zrobić punkt drugi wolnym i wprowadzić do tego punktu punkt o treści przyjęcie uchwały w sprawie przyjęcia wniosku o odwołanie przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku Daniela Wójcika. Mam tutaj w tej chwili podpisany wniosek formalny spełniający wszelkie wymogi formalne o odwołanie przewodniczącego Daniela Wójcika z funkcji pełnionej w tej chwili. Składam go w tej chwili tutaj na ręce przewodniczącego Rady. Jednocześnie we wniosku formalnym zawieram jeszcze pozostałe punkty związane z dalszym procedowaniem dzisiejszej sesji. W punkcie drugim chciałbym zamieścić następujące podpunkty. Uchwała w sprawie ustalenia regulaminu głosowania o odwołanie radnego z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku. Punkt drugi. Wybór komisji skrutacyjnej. Punkt trzeci. Głosowanie za odwołaniem przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku Daniela Wójcika. Punkt czwarty. Uchwała w sprawie odwołania radnego z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku. To jest mój wniosek formalny. Proszę o przegłosowanie tego wniosku formalnego w stosunku do zmiany porządku obrad.
Przed przystąpieniem do głosowania nad tym punktem zarządzam 5-minutową przerwę. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem w punkcie drugim, przesunięciem jednocześnie pozostałych punktów na kolejne pozycje wniosku o odwołanie radnego Daniela Wójcika z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku?
To jest głosowanie za wnioskiem pierwotnym moim, tak?
Tak.
Dokładnie to wytłumaczyć,
Jeszcze dokładnie.
To co Mateusz?
żeby...
Tak, wprowadzenie w punkcie drugim wniosku o odwołanie mojej osoby z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej oraz przesunięcie wszystkich kolejnych punktów na niższe pozycje. Kto jest za?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dziękuję. Stwierdzam, że do porządku obrad został wprowadzony punkt drugi, wniosek o odwołanie radnego Daniela Wójcika. Zarządzam koniec przerwy. Komisja skrutacyjna jest gotowa do przeprowadzenia głosowania. Zanim przystąpimy do głosowania, jako że temat tego głosowania dotyczy bezpośrednio mojej osoby, chciałbym kilka słów. Pozwolę sobie odczytać ten wniosek, żebyśmy wszyscy wiedzieli, nad czym głosujemy. Wniosek o odwołanie radnego Daniela Wójcika z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku. My niżej podpisani radni Rady Miejskiej na podstawie artykułu 19 ust. 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Tutaj chyba błąd, bo powinno być występujemy z wnioskiem, a jest tylko z wnioskiem do Rady Miejskiej w Brzostku o odwołanie z funkcji przewodniczącego Daniela Wójcika. Przewodniczący Daniel Wójcik nie wykazuje chęci współpracy z radnymi Rady Miejskiej w Brzostku. Jego zachowanie i podejście do radnych nie służy budowaniu poprawnych relacji pomiędzy radnymi oraz efektywnej i nieskrępowanej pracy Rady. Z tego powodu składamy wniosek o odwołanie przewodniczącego Daniela Wójcika z pełnionej funkcji. Jak wspominałem, dotyczy to bezpośrednio mojej osoby, dlatego postanowiłem odnieść się do tych słów. Nie przypominam sobie, bym kiedykolwiek deklarował, że z którymś z Państwa radnych nie chcę podejmować współpracy, żebym doprowadzał do krępowania prac Rady. Nigdy nikomu nie odebrałem głosu, nawet w trakcie posiedzenia Rady. Mam wrażenie, że cała ta dzisiejsza sytuacja, ten wniosek jest to czysta zemsta polityczna. Świadczyć może też o tym obecność pewnych osób na tej sali. Zawsze byłem przeciwnikiem przenoszenia tej walki politycznej, tego co się dzieje w skali kraju, w Sejmie, w innych instytucjach wyższego szczebla na nasz samorząd gminny, bo celem działania samorządu gminnego powinna być rzetelna praca na rzecz społeczności lokalnej. Tak jak wspominam, uważam to za zemstę polityczną i nic więcej. Wiem, że jeszcze pan burmistrz chciał kilka słów powiedzieć w tym świątecznym klimacie.
Proszę Państwa, jestem zdumiony, rozczarowany tym wnioskiem, który wpłynął do Rady Miejskiej. Jestem zdumiony faktem, że w okresie przedświątecznym część radnych zafundowała nam taką rzecz. Spodziewałem się po obecności pana przewodniczącego Łączaka dzisiaj tutaj na sali życzeń dla nas świątecznych i bardzo się ucieszyłem, jak pana, panie przewodniczący, zobaczyłem, bo spodziewałem się właśnie, że te życzenia pana popłyną do nas. Nie spodziewałem się, że będziemy w przededniu świąt Bożego Narodzenia w taki sposób obradować tutaj dzisiaj. Jestem zdumiony, proszę Państwa, tym, że nikt z radnych, który zgłosił ten wniosek, nie miał w sobie tyle odwagi, żeby wystąpić tu przed Radą i powiedzieć to. Sformułowaliście Państwo kilka zdań i nikt z Was nie miał odwagi wstać i umotywować to wszystko, że tak powiem, w pewnej większej klasie. Kiedy patrzę na radnego Sarneckiego dzisiaj, to jest mi, to współczuję panu, panie Jaśku, dzisiaj. Po prostu panu tak normalnie, po ludzku współczuję.
Tego akurat mnie.
Proszę?
Tego akurat mnie.
Bo widzę, w jakim pan jest stanie, panie Jaśku. No to naprawdę nie jest trudne, żeby to zobaczyć. Myślę, że w zasadzie pan przewodniczący Wójcik w swoim wystąpieniu te argumenty wszystkie wytoczył. Ja mam pytanie jeszcze raz, czy ktoś z państwa radnych PiS-u jest w stanie dzisiaj tutaj wstać i jeszcze raz umotywować te argumenty, które padły w piśmie, żeby je rozwinąć? Zachęcam państwa do tego.
Czy jest ktoś z Was odważny, to wstanie i powie? Dziękuję bardzo.
Pani sołtys, proszę bardzo.
Szanowna Rado, Szanowni Państwo, ja jestem tu radną też już, byłam pierwszą kadencję z panem burmistrzem Bieńkiem, byłam później, byłam sołtysem, nadal jestem sołtysem. Takich rzeczy nie było, po prostu myśmy się razem szanowali, dogadywali. Wszystko, co było robione, sołtysi, radni, to było wspólnie dla dobra gminy, dla naszych wsi. Jest mi przykro z tego powodu trochę, bo to jest takie zaskoczenie dla wszystkich. Daniel był dobrym radnym tamtej kadencji, różne wnioski wysyłał, nie było po prostu żadnych zastrzeżeń do niego. Jest przewodniczącym rady, myślałam, że będzie przynajmniej do końca kadencji. No nie wiem, dlaczego tak się stało. Ja wiem, że to jest polityka PiS, PSL, ale czy PSL tak odbiega od tego PiSu? Myślę, że nie, że to wspólnie chyba wszyscy powinniśmy dbać o to, żeby nasze środowisko się rozwijało i szanować i czyjeś przekonania, czy to jest PiS, czy to jest nawet PSL, czy jeszcze inne ugrupowania są. No każdy ma swoje zdanie. I ja myślę, że nikt nie będzie nic przeszkadzało, że tu będzie tych różnych osobowości z różnych partii, ale trzeba to razem jakoś wspólnie forsować. Naprawdę nie wiem, no nie mam słów na to, wiem, że było dobrze, a co się teraz dzieje, to już nie wiem. <laughs> Dziękuję.
To może ja. Po ostatniej komisji przyjechałem bardzo zdenerwowany, bardzo. Wszyscy się skupili na mnie, że to czy tamto sprawy związane ze starą szkołą, tak się u nas mówi. Byłem, no nie wiedziałem, jak się bronić, co robić. To jest jedno. A drugie wybory, czy ten, czy tamten, to jest demokracja, nie? To jest demokracja. Przykładowo jestem radny, powiedzą, że nie, odchodzę, to jest demokracja. No, a jeszcze jedno, takie ruskie powiem przysłowie. Jak pokupił, tak sprzedał.
Czy są jeszcze... No, pan był.
Rozumiem, że pan Połowicki w imieniu radnych zabrał głos. Dobrze zrozumiałem? Nie, stało się, rozumiem. Czyli rozumiem, że nikt z PiS-u głosu w tej sprawie nie zabierze, żeby to umotywować. Ja chciałem podziękować pani Grodzkiej za wystąpienie, ale chciałem jedną rzecz tutaj sprostować, bo padły tutaj hasła odnośnie PiS-u i PSL-u. Ani pan przewodniczący Wójcik, ani ja nie jesteśmy członkami Polskiego Stronnictwa Ludowego, proszę państwa. Fakt taki, że mój pradziadek był posłem Polskiego Stronnictwa Ludowego, w niczym nie zmienia całej sytuacji. Tym samym posłem z Polskiego Stronnictwa Ludowego takimi samymi koneksjami mogą się pochwalić także i członkowie PiS-u dzisiaj. To pierwsza kwestia.
Druga sprawa to jest taka, że w programie wyborczym pana Daniela Wójcika, o ile sobie przypominam, nie były żadne hasła stricte partyjne, były to hasła te, które są hasłami społecznymi, te, o których my mówimy dzisiaj. Tam było bardzo wiele o samorządach, w których pracujemy dzisiaj, o tych rozwiązaniach, które mają służyć naszemu samorządowi. I to były te hasła, z którymi pan Wójcik do wyborów poszedł. Jest dla mnie tak samo jednoznaczne, jak dla pana przewodniczącego Wójcika, że to ma charakter zemsty politycznej, po prostu niczego innego. Chciałbym, jedyne słowo, które mi się w tej chwili cisną na usta, to z pewnego wystąpienia. Czarne chmury na Rzeczpospolitą, proszę Państwa. Czarne chmury na Rzeczpospolitą. Jeżeli ja przestrzegałem cały czas i mówiłem, prosiłem o to, nie przelewajmy spraw partyjnych na gminy. Nie przelewajmy prywatnych rozgrywek partyjnych na samorządy. Zostawcie nas Państwo w spokoju. Pozwólcie nam Państwo normalnie działać i pracować dla tych ludzi. Nie budujcie swoich stanowisk i swoich pozycji partyjnych na wywracaniu dobrych samorządów. I o to proszę, proszę Państwa, bo to jest najważniejsze. Tak długo będziemy mogli pracować twórczo dla samorządów, jak długo wolni będziemy od polityki. I do tego Państwa zachęcam. I zachęcam radnych, tych, którzy zgłosili ten wniosek dzisiaj, o zastanowienie się jeszcze podczas głosowania. O zastanowienie się jeszcze podczas głosowania, czy głosujemy za Polską partyjną i za samorządem partyjnym, czy głosujemy za normalnym samorządem. Niech Państwu sprawy partyjne nie odbierają rozumu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś głosy?
Jeszcze mogę?
Pan Hołubicki.
Ja jako pana Daniela mogę ocenić tak. Towarzyski, koleżeński, mądry chłopak, wszystko i tak dalej.
Wykształcony.
Wykształcony. Nie, osobiście nie mam do niego nic. Ale powiedzmy sobie tak, jeśli PiS wygrał, to oni mają coś do powiedzenia. PiS wygrał, PiS niech przejmie władzę również w gminie, a jeśli jest taka sytuacja, że nikt nie chce współpracować z PiS-em, z wybranym przez ludzi, przez naród, może i to jest dzisiaj przez.
Ale wygrał sumiennie.
Ale jeszcze raz mówię, to jest demokracja. Jakby my poszli kogoś pobili, czy bym powiedział tak, ty taki, ty siaki, to owaki, to by było z mojej strony nie w porządku, niegrzecznie. Ale to jest demokracja i tak się musi wszystko kształtować. Nie u nas pierwszy. Dziękuję.
Ja jeszcze mogę coś powiedzieć?
Pani Nowicka.
Właśnie w tej demokracji Daniel Wójcik został wybrany jako radny, a potem jako nawet przedstawiciel PSL-u bardzo dużo głosów dostał. Podejrzewam, że jeśli by to był inny kandydat PSL-u, nie byłoby tyle głosów w naszej gminie, tylko dlatego właśnie, że to był Daniel. Dziękuję.
Jeszcze pan.
Ja jeszcze odnośnie tego, co mówiła tutaj pani radna Nowicka. Tak faktycznie jest. Te głosy, które padły w wyborach na Daniela Wójcika, to były głosy na osobę, na kwalifikacje, kompetencje, umiejętności. Ja się przeciwstawiam, panie Chłopicki, takiemu pomysłowi, jaki pan tu przed chwilą powiedział. Wygrał PiS, PiS bierze wszystko.
Zatem rozumiem, że nieważne są standardy człowieka, nieważne jest to, kto coś potrafi i kto coś umie.
Czy bezpartyjni to nie mają...
Ja mam nieodparte wrażenie takie, że chyba nikt z Państwa nie kwestionuje kwalifikacji pana Daniela Wójcika. Jak rozumiem, wszyscy Państwo podkreślacie także i słowami pana, panie Wołowicki, że jest koleś ludzki, twórczy, kreatywny, że prowadzi Radę Miejską dobrze, co można obejrzeć na wszelkiego rodzaju materiałach filmowych, które są z Rady Miejskiej.
Powiedziałem, że nie.
I rozumiem, że podstawowym powodem, prawda, dla którego to odwołanie następuje, jest kwestia tego typu, że pan radny Wójcik i przewodniczący Rady Miejskiej Wójcik nie jest z PiS-u. Rozumiem tą argumentację. Dziękuję.
Może się musi zapisać Daniel do PiS-u, nawet dzisiaj już zostanie dalej.
Myślę, że to by było komiczne.
Jaki problem?
Znaczy, jeżeli chodzi tak, bo pan jeszcze...
Ja mogę jeszcze jedno zdanie? Mogę?
A proszę bardzo, pan słowo.
Ja jedno zdanie tylko powiem, bo panowie radni wam mylą troszeczkę pojęcia tutaj w tej chwili. Ta partyjność wam przesłania wszystko. Przemyślcie sprawę. Ludzie, gmina najważniejsi, nie partia. Dziękuję.
Dziękuję. Ja chciałbym jeszcze powiedzieć, bo padł tutaj argument, że nie chcemy współpracować z tym czy owamtym, bo jest z takiej czy innej partii. Jedna z pierwszych moich wizyt po wyborach i spotkań to było spotkanie z panem posłem Janem Warzechą, gdzie wspólnie podziękowaliśmy sobie za kampanię wyborczą, która przebiegła w sposób, można powiedzieć, pokojowy, kulturalny, gdzie dyskusja była merytoryczna, nie wchodziliśmy sobie i rozmawialiśmy też o dalszej współpracy i cały czas jesteśmy w kontakcie z wszystkimi, niezależnie od w jakiej partii jest jedna partia. To jest partia Gmina Brzostek i w interesie tej gminy samorząd gminny powinien występować. I myślę, że to tyle z mojej strony. Jeżeli nie ma więcej głosów z sali, to przejdziemy, poproszę komisję skrutacyjną. Jeszcze pan burmistrz.
Proszę Państwa, ja jeszcze kończąc, to jest <clears throat> ostatnie zdanie, które chciałem powiedzieć. Ja rozumiem, prawda, że jeżeli idziemy retoryką pana Połowickiego, czyli PiS bierze wszystko, rozumiem, że czeka nas poważna debata na temat burmistrza Brzostku w dalszej kadencji dalej, prawda, bo to jest po prostu przygrywka i to jest dla nas czytelne i jasne. Rozumiem, że to ostatnie nasze spotkanie odnośnie budżetu w gminie u nas, spotkanie komisji, było tylko i wyłącznie farsą, prawda, bo dalej zatem pójdzie nieuchwalenie prawdopodobnie budżetu i próba rozstania się z burmistrzem. Proszę Państwa, no ja mogę Państwu tylko i wyłącznie pogratulować tego pomysłu na Polskę, na samorządność. Wygrajcie Państwo wybory, PiS bierze.
Dziękuję, proszę.
Jeszcze pani dopowiem dwa słowa tylko.
O, jeszcze pan.
Ja tu już 25 lat na tej sali. Byli różni aktorzy, ale szło wszystko w grupie. Mogliśmy się nie zgadzać, tak, prawo, ale szło wszystko w grupie. No a dzisiaj się stało, jak się stało.
Dzisiaj jest rozłam, rozłam po prostu w Radzie i to jest...
Przykro jest, że Sołtysi i możemy się tutaj...
Radnym 24 lata, ale takich rzeczy to naprawdę nie było.
Było różnie.
Różnie było, byli przeciwni, byli, różnie było. Pokłócili się, ale dalej chcieli, żeby coś robić dla społeczeństwa, dla wioski, dla gminy.
Nie się
Ale ja to nie rozumiem. Nie głosuję na partię, głosuję na człowieka, bo go znam dokładnie jak jest. I nie on się będzie ten czy ten, bo ten nie będzie tego obojętnie. I no, moje zdanie tak się głosuje na człowieka, a nie na partię. Dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że zamkniemy już dyskusję, bo by się nam to przedłużyło. Są merytoryczne uchwały jeszcze do podjęcia.
A pewnie nic nie pomoże. Czy pomoże, czy nie.
Proszę komisję skrutacyjną o
Dziękuję bardzo. Z racji tego, że już praktycznie wyczerpaliście te punkty merytoryczne.
Uchwała podjęta.
Mówię te najważniejsze i jeżeli po prostu Państwo pozwolicie w tym momencie, bo jest ta sesja po prostu no, bardzo istotna, ważna, podejmujecie uchwały. Dziękuję za możliwość obecności. Z drugiej strony też wyrażam zadowolenie, że tak sprawnie po prostu dokonaliście przebiegu tej sesji. Jeszcze tam 2-3 punkty jest do końca. Ze swojej strony chciałem tutaj zadeklarować i tak jak do tej pory współpracowaliśmy z gminą Brzostek od lat 80. Dzisiejszy jakby tylko ta dzisiejsza zmiana, o której tyle było mówione, jest jednym tylko z normalnych działań, które podejmują samorządy i tak się dzieje w każdym innym samorządzie. Jestem przekonany, że budżet uchwalicie 30 grudnia i nie będzie tutaj żadnych perturbacji z możliwościami wykorzystania tych środków, które są możliwe przy udziale powiatu czy Sejmiku Województwa Podkarpackiego do uzyskania dla gminy Brzostek. Serdecznie Państwu jeszcze raz dziękuję. Życzę wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i pomyślności w nowym roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy. Jeszcze raz.
Pozwólcie, że opuszczę na razie to.
Jeszcze raz
Będziecie zapraszać, to przyjadę następnym razem. Dziękuję, do widzenia.
Bardzo panu dziękujemy pięknie, no pan powiedział.
Do widzenia. Na ręce przewodniczącego podziękowanie dla wszystkich.
Pan jeszcze Jerzy. Jeszcze pan Kmiecik coś ma do pana do powiedzenia.
Pożyczył nam pan świąt, ale te święta my se zepsuli sami. My na tej sali, jak mówię, przez 25 lat, rozchodziliśmy się na święta z podniesioną godnością. I byli z SLD, byli z prawicy, z lewicy, nie wiadomo jeszcze z jakiego ugrupowania. Ale rozchodziliśmy się na święta wszyscy zadowoleni. Dziś stało jak się stało.
Czas pokaże. Ja tu nie kwestionuję wnioskodawców. Ten wniosek jakby był w styczniu, też by był. Wiadomo jest ile głosów i to absolutnie tu nie jestem, bo większość rządzi większością, tak jak tu kolega mówił. Były różne ugrupowania, było różnie, ale to trzeba było zrobić wtedy, kiedy była na to pora.
Nie komentuję, Rada po prostu jest tutaj
Są święta i powinni tu wyjść stąd wszyscy.
suwerenem w samorządzie Brzostku, tak podjęła.
No ale tak się stało, to na pewno trudno.
Gratuluję jeszcze raz. Do widzenia.
Proszę Państwa,
Puszcza.